Książki, łóżko, rozmowy, jedzenie i wygłupy. Nachalna promocja czytelnictwa tylko w Barłogu Literackim.
Barłóg Literacki, odcinek dwudziesty szósty. Sylwia jest panią jesienią, a ja jestem <laughs> panią latem, ponieważ to jest taka koszulka motywacyjna, bo piszę książkę i ona mnie tak motywuje, żeby to robić, tym bardziej, że jest to ośrodek sportowy Coney Island. Na sam koniec pokażę, jaką mam z tyłu koszulkę.
Także dwie pompki.
<laughs> Nie będziesz się tak śmiać wtedy, to był kot, już go nie ma.
Boże, co zrobił ten kot? Zburzył kłaki.
Ale bardzo jest taki piękny, powiedziałabym, właśnie zmieniający odcienie swe różowy szalik twój.
Tak, ja wam powiem, że mniej więcej od początku września, niezależnie od tego, ile jest stopni na dworze, zawsze kiedy siedzę w domu i czytam w barłogu, bądź też piszę przy biurku skurczona, to jest mi totalnie zimno i potrafię y, pracować z kapturem na głowie, z dwoma szalikami i, i zupełnie niechcący różową. Chciałam powiedzieć myszką, ale bardzo takie burleskowe bym powiedziała.
Nie wiem, co to jest.
Mhm. Tego nie mam ze sobą, ale rzeczywiście różowy szalik jak najbardziej zimno, jak jasna cholera. Tyle wam powiem. Zaczynamy, moja droga.
Tak.
Y, może, może, uwaga, uwaga, maszyna losująca, książki osobliwe.
Jest to książka osobliwa, którą e, dostałyśmy od naszej e, widzki, e, czy, czy, tudzież e, czytelniczki również książek, tak jak i my jesteśmy tymi czytelniczkami, z takim oto liścikiem.
Tak. Boże, jak my chcemy więcej takich prezentów.
Dzień dobry, przysyłam książkę w moim mniemaniu osobliwą i życzę miłej lektury. Ewa Chodkiewicz.
Dziękujemy.
Dziękujemy i czekamy na więcej, a ten prezent jest wspaniały.
Idealnie do nas w ogóle dopasowany.
Tak, dokładnie. Są to e, dzienniki zebrane, e, wysłane na konkurs Tygodnika Powszechnego w sześćdziesiątym drugim roku, książka jest z sześćdziesiątego piątego roku. E, dzienniki, które jak tytuł wskazuje, dotyczą właśnie takiej naszej codzienności i tego, jak chcemy ją zapisać, co w niej zauważamy, e, co pomijamy. E, prac przyszło czterysta sześć.
Hmm.
Książka składa się z kilkunastu rozdziałów, które dzielą się też na pory dnia. W związku z tym możemy się zastanowić właśnie nad tym, jakie historie, jak to w ogóle zostało też zredagowane, tak, co zostało wybrane i co zostało wybrane w sześćdziesiątym piątym roku i co mogłoby być teraz, w jaki sposób nauczyliśmy się o sobie mówić i jak moglibyśmy mówić o sobie dziś, kiedy jakby kultura zachęca nas do nieustannego mówienia o sobie, fotografowania swojego jedzenia, swojego ubrania, swojego związku i tak dalej.
Hmm.
A kiedyś to było przekroczenie. Jakby ta autorskość, która się tutaj objawia, oddolna, no była rewolucją, więc wydaje mi się, że dobrze sobie przypomnieć, skąd um, wyszliśmy, żeby się zastanowić nad tym, jak wiele mówić o swoich siedmiu dniach dziś.
Hmm. Ta książka jest również idealnym, idealnie trafionym prezentem dla Karoliny i dla mnie, ponieważ nasza profesor Małgorzata Szpakowska Zajmowała się naukowo właśnie takimi konkursami, które były ogłoszone przez różnego rodzaju tytuły i napisała na ten temat książkę Chcieć i mieć, samowiedza obyczajowa w Polsce.
Bardzo ją polecamy również.
Porównywała właśnie listy z lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, te, które obrazowały życie codzienne, tego w jaki sposób były dzielone obowiązki w domu, co tak naprawdę działo się od poniedziałku do niedzieli i zestawiła tamte dekady z czasami współczesnymi, porównując je z listami, które przychodziły do redakcji Wysokich Obcasów. Bardzo interesująca książka, która może być idealnym...
Mojej notabene w tym momencie.
<laughs> No właśnie, do redakcji Karoliny.
Będę się przyglądać tym listom, <laughs> tak?
Zdecydowanie, więc jest to książka, która tak naprawdę jest takim pomostem między tym, jak spędzamy czas codzienny w naszych domach, a jak było to kiedyś.
Świetna książka osobliwa, czekamy na kolejne. Zasilcie nas.
Tak. Czytaj, bo umrzesz. Karolina przyniosła siedem dni, jak siedem życzeń, a ja mam dla Was dzisiaj komiks, ale komiks niezwykły. Dym, bo taki ma tytuł, wykonany przez Marcina Węcławka i Marcina Podolca, który jest wywiadem rzeką z wspaniałym Pablopavo. Zazdroszczę, że, <laughs> że z nim przeprowadzono taki wywiad, tak inspirujący, że, że powstał z tego komiks na tle rynkowych koszmarków w rodzaju wywiad rzeka z osiemnastolatką o jej życiu albo innymi wynurzeniami celebrytów.
Hmm.
To jest prawdziwa perełka, ale nie dziwota, ponieważ wydana przez Kulturę Gniewu, która no jakby jest marką samą w sobie. Ten komiks, wywiad rzeka, opowieść o tym, jaka jest kondycja współczesnego muzyka w Polsce, jak to się zwykle w Polsce zaczynało, kiedy zakładało się kapelę. To jest bardzo ciekawy fragment, w którym Pablopavo opowiada, jak doszło do pierwszej próby jego, jego kapeli i mówi o tym, jak wyglądał podział na to, kto się czym ma zajmować. I powiedział tak, ci, którzy byli najlepsi w graniu, brali gitarę, trochę gorsi bas, no a ci, co nic nie, nie umieli, to perkusja i wokal. On mi był wokalem. Ale oprócz tego to jest też opowieść o, o muzyku teraz, o tym, jak wyniszczające potrafią być trasy koncertowe, nocowanie gdzie bądź, trochę picie, codziennie granie przed inną publicznością, spalanie się do granic możliwości na scenie. O tym, że no właśnie takie prowadzenie się też niestety kończy się nałogami różnego rodzaju, ale to też wspaniała opowieść o rodzinie Pablopavo i o jego przywiązaniu do żony i córki. Piękna, bardzo wzruszająca rzecz i o Jezus, dobra, masz.
Chcę, żebyś mi to oddała natychmiast, tak to opowiedziałaś.
E, I pięknie też wydana i, i jeśli chodzi o kwestię grafiki, to tutaj naprawdę chapeau bas.
No bardzo pięknie.
Także tak, taką mam dzisiaj lekturę. A ty? Nie oglądaj teraz. Dobra, potem ci dam.
No dobrze, dobrze, już. Ja mam coś, co wygląda różowo i ponętnie z przebitym serduszkiem, jakby było bardzo powierzchowne i miało nas ukoić.
O Boże, już mi się podoba.
Natomiast jest to książka, która jątrzy, no, żeby ukoić w swojej konkluzji być może. Natomiast Ewa Illouz jest specjalistką od tego, żeby opowiadać nam o miłości, ale nie opowiadać nam o miłości, żebyśmy się poczuli lepiej, tylko żebyśmy zaczęli się zastanawiać, co to znaczy, że jesteśmy romantyczni, co to znaczy, że się zachowujemy, zakochujemy od pierwszego wejrzenia, co to znaczy, że chcemy mieć malownicze związki, że chcemy, aby namiętność trwała, o co chodzi w ogóle z tą miłością w czasach ponowoczesności.
Hmm.
Jest to socjolożka, którą w Polsce mogą Państwo pamiętać z takiej mini książeczki, ale o maxi, o maxi sprawie, czyli o tym, w jaki sposób popkultura nam prezentuje dziś seks, szczególnie dziś, szczególnie ten seks uważany za bardziej hardkorowy i tak też miała, tytuł, miała taki był też tytuł tej książki, Hardkorowy romans o pięćdziesięciu twarzach Greya.
Hmm. Hmm.
Ta książka opowiada szerzej. Opowiada o tym e, nie tylko dlaczego miłość rani, jak zapowiada tytuł, a dlaczego miłość nas ekscytuje i dlaczego mamy dzisiaj problem ze związkami, dlaczego mówimy o kryzysie męskości, dlaczego mówimy o tym, że e, nie umiemy e, się sobie oddać, siebie zrozumieć i się ze sobą komunikować.
Mhm.
Jak pisze e, Ewa Illouz, zależało jej na tym, żeby w tej książce w kontekście miłości dokonać tego samego, co Marks uczynił w odniesieniu do dóbr rynkowych. Wykazać, że jest ona kształtowana przez konkretne stosunki społeczne, że jest ona produktem podlegającym obiegowi towarowemu na rynku usług, na którym konkurują ze sobą podmioty o różnych zdolnościach nabywczych, a wreszcie, że niektórzy z nas dysponują większą niż inni zdolnością definiowania warunków, na jakich stają się obiektem miłości. Czyli, że miłość dzisiaj również jest produktem, który nam się na różne sposoby w mediach sprzedaje i który my kupujemy, albo który chcemy sobie przecenić, albo czekamy na, e, na jakąś wielką wyprzedaż.
Hmm.
No ale że generalnie jest pewnego rodzaju kapitałem, którym e, obracamy. Natomiast e, piszę też, że ta książka, mimo że jest akademicka, jest też emocjonalna i bardzo biograficznie osadzona, ponieważ odkąd pamięta, odkąd była nastolatką, dyskutowała z koleżankami o tym, jak zdobyć tego nieuchwytnego mężczyznę.
Hmm.
I ta książka jest też właśnie o tym, dlaczego kobiety poprzez to, w jaki sposób te obrazy miłości są przedstawiane, cierpią bardziej, w jaki sposób ironia, hedonizm, indywidualizm dzisiejszych czasów, liberalnej demokracji wpływają na to, że, że my tej miłości romantycznej nie jesteśmy w stanie dogonić, mimo że wszystko nam mówi o tym, że ona istnieje, jest różowa, ma mnóstwo serduszek i powinna czekać za rogiem.
I musisz się bardzo postarać, ale będziesz ją miała.
No, może ci też ją podaruję tak na chwilę, żebyś nawet patrzyła, bo ci pasuje tak.
Wymieńmy się zatem idealnie kolorystycznie.
Dobrze.
<laughs> A ty y, y, możesz poczytać o Pablopavo i założyć swoją kapelę.
<laughs> Tak zrobię.
Y, no i cóż, y, nastał czas na nasz kącik poezji.
Kącik poezji, tak, i e, e, kącik poezji Jakub Łysakowski, Pieśń o kacie.
To kolejna książka, która została nam przysłana y, do Barłogu specjalnie, żebyśmy się nią zajęły.
Tak. Dokładnie. I bardzo bym chciała też, żeby Państwo zauważyli, zanim przeczytam, jak ona jest świetnie graficznie rozwiązana. Zmieniają się czcionki, rozmiary czcionek, edytorskie cacuszko, w ogóle przepięknie też opakowane w swoją okładkę.
Nie, to jest w ogóle cacuszko edytorskie, naprawdę. Śliczna.
Śliczna rzecz, też taka z dużą czułością.
Jaki śliczny tytuł. Pieśń o kacie.
Śli-, śliczniusi, można powiedzieć milusi, śliczniusi.
<laughs> Ślitaśny.
E, może przeczytam taki, no, tak zwany chybił trafił. Ty, który wstajesz o świcie, by w pracy się zaprząc kierat. O zmroku zaczynasz życie i zmrok ci życie zabiera. Owi, co rano wyszli przed swe drewniane chałupy, wnet ogarnęli myśli, zebrawszy je prędko do kupy. Moto traktem szerokim, w porannym kurzu tumanie, grupa jeźdźców wysokich jechało ku Płocka bramie. Gród ów był wtedy stolicą dzielnicy Mazowszem zwanej, gdzie podróżnika zachwycą wody Wisły szeroko rozlane. I tu zrobię trzy kropki, ponieważ jest to poemat dość długi, snujący się taka ballada właściwie o tym e, miejscu, gdzie się też aktualnie znajdujemy, gdyż jest to Mazowsze.
Mm. Tak.
I generalnie bardzo mi się podoba ton tej książki, właśnie taki rozwlekły, jak te wody Wisły rozlane. E, I wydaje mi się, że to o to chodzi w poezji, żeby nie bać się w nią zanurzyć.
Ja uważam, że kot się zgadza. Znaczy, tak to, tak to odebrałam.
Prawda? No musi, musi się zgadzać. To jest to kot literacko bardzo obyty.
Yy, on prowadzi kot literacki, taki specjalny program konkurencyjny.
Tak. O którym Państwo nie wiedzą, jest dla kotów.
Ja natomiast przygotowałam kontrpoezję. Kiedy religia i polityka jadą na tym samym wozie, ci, co powożą, wierzą, że nic nie może im stanąć na drodze. Zaczynają pędzić na łeb i na szyję i nie pamiętają, że pędzącemu na oślep człowiekowi ukazuje się przepaść, kiedy już jest za późno. Wszystkim politykom i polity- polityczkom z ulicy Wiejskiej dedykuję ten oto fragment, właściwie cytat Franka Herberta. Jakże on jest aktualny zawsze i wszędzie.
Tak, a ja chciałam tylko powiedzieć, tak jak Zbigniew Beksiński z ostatniej rodziny z filmu, ten filmowy Beksiński powiedział, że jeśli widzisz tę przepaść na horyzoncie, to możesz wybrać, czy jedziesz na niej, ku niej na kanapie, czy na kaktusie. My na kanapach, zdecydowanie. W barłogu jedziemy, na fotelach, tak.
Yy, albo na fotelach, idealnie. Barłóg ku przepaści. Dziękujemy Państwu serdecznie i zapraszamy na nasz program za tydzień.
Zapraszam.